Hej kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z opowieścią o Domu Bestii. Pierwsza premiera dwa dwadzieścia sześć.
I pierwsza recenzja w ogóle dwa dwadzieścia sześć.
Otóż tak, znaczy no może nie pierwsza premiera tak w ogóle, tak? Ale pierwsza tutaj u nas.
<laughs> Nie no tak. Tak, pierwsza u nas, no.
Michelle Wong debiutuje jako pisarka powieściowa, bo do tej pory znaliście ją może jako ilustratorkę, twórczynię powieści graficznych i tutaj zresztą w książce też rysunki jej autorstwa się znajdują, więc jeżeli będziecie gdzieś w księgarni, można sobie przejrzeć to, jak to, jak to wygląda.
O, na przykład takie są arciki tutaj. To są takie małe rzeczy, one nie są na całą stronę na przykład, tylko to są takie, wiecie co, wstawki pomiędzy gdzieś tam, wiecie, e, no teraz żadnego nie znajdę jak na złość, no nie?
Drobiazgi.
Ale o, widzicie na przykład tutaj takie mieczyczki, no nie, one są tak bardziej wkomponowane, jest tekst wokół tych rysuneczków, albo bardziej te rysunki są wkomponowane gdzieś tam pomiędzy tekstem, prawda?
Mhm.
Więc to, to są takie bardziej wyskoki malutkie i to są takie cute rzeczy rzeczywiście.
Drobiazgi, dokładnie.
Mhm.
No i jest to powieść, która jest young adultem. Przy czym tutaj zwrócimy uwagę chyba obie na dzień dobry, że naszym zdaniem to jest taki trochę młodszy young adult. To znaczy...
Ta książka to wszystko, czego potrzebujesz. Horrormantazy. <laughs> Tak zapisane.
O Jezu, horror mantazy!
Horror mantazy. Gotycki klimat, zemsta i gniew, kapryśni bogowie, walka z demonami i mroczna baśń.
Znaczy tak, czy horror? Nie wiem, aczkolwiek to też wiesz, próbuję na to patrzeć oczami młodszego czytelnika.
Nie wiem.
Uważam, że wtedy prędzej.
Jakiś aspekt horroru taki tutaj jest.
Tak.
Zwłaszcza na początku.
Tak, z tym gotyckim vibe'em to byśmy się tutaj nie przywiązywała jakoś specjalnie do tego, także tutaj tym się e, nie sugerujcie, ale reszta już ma...
<laughs> Mhm. Reszta tak. Ten gotyk tylko mi tutaj tak minimalnie nie leży.
Tak, natomiast faktycznie mamy kapryśnych bogów, faktycznie mamy demony i faktycznie taką konwencję baśniową, ale na mroczno.
Mhm.
Tak, to tutaj niezaprzeczalnie.
Tak. I ta zemsta i gniew są no, główną siłą po prostu wszystkiego, tak?
O, tak.
Siłą napędową nie tylko naszej głównej postaci, ale też całej fabuły, więc to jest taki kręgosłup całej tej historii.
Tak. Tak, więc tutaj niewątpliwie tak, natomiast no, no wspominam o tej kategorii wiekowej, żeby na przykład osoby, które, no nie wiem, mm, są na przykład albo, no nie wiem, czytają podobne książki, żebyście się tutaj jakoś specjalnie nie napalali na to, że to będzie takie dark fantasy pełną gębą, bo to jest raczej książka napisana z perspektywą młodszego czytelnika, tak?
Są tak stare jak my. Mhm.
Ja podejrzewam, że gdybym była, wiesz, na tym przełomie podstawówki i gimnazjum, szalałabym za tą książką, bo ona by mi się wyjątkowo wtedy podobała.
Tak, myślę, że tak. Mhm. Zwłaszcza dla tych dzieciaków, które mogą się uznawać albo być uznawane za trochę dziwne, bo lubią takie creepy rzeczy, to to jest właśnie to.
Tak, w związku z czym takie zaznaczenie na dzień dobry, na początek, żebyśmy wiedzieli, o czym właściwie rozmawiamy i z czym też się to je.
Mhm. Tak.
Yy, o czym opowiada Dom Bestii? Yy, naszą główną bohaterką jest Alma, co w ogóle w moich oczach jest super zabawne, bo system biblioteczny, na którym pracuję, nazywa się Alma.
Wybaczcie, Connor.
I Alma wychowuje się ze swoją matką w no, jednym jakby z miast tego, tego uniwersum.
No w takiej bździnie jakiejś w ogóle.
Tak, no nie żyje im się jakoś niezwykle...
To jest w ogóle piękna mapka, ona mi się bardzo podoba, bo ona trochę wygląda jak... Yy...
O właśnie, dobrze to widzieć, bo w P D F-ie tego chyba nie było.
To wygląda trochę jak Brazylia. Tu by było, wiesz, reszta kontynentu?
No trochę tak.
To by było Chile na przykład, tak? Dalej? Nie, Peru? Peru czy Chile? Nigdy nie pamiętam, który jest na górze, który na dole.
Nie ośmieszajmy się.
No, no wiem, ale to...
<laughs>
Ja podobno grałam w GeoGuessra, no nie? Ale no wygląda trochę jak Brazylia, w takim kształcie, no nie?
Trochę tak. No w każdym razie z, z tą matką żyje im się nie jakoś specjalnie bogato. To znaczy, to też nie jest jakaś taka zupełna nędza i kompletna bieda.
Tak.
Natomiast no gdzieś się oscylują pomiędzy.
No nie przelewa się ogólnie rzecz ujmując, tak?
Tak, no i w którymś momencie mm, nasza główna bohaterka zostaje wyrwana z tego dotychczasowego życia, bo w jej życiu pojawia się dawno niewidziany ojciec. Wiedziała Alma od, yy, no, od lat, że jej ojciec matkę porzucił.
Mhm.
Gdzie...
No w sumie nawet nie wiadomo, czy porzucił, czy nie. To znaczy ona nie do końca wiedziała o tym, co z tym ojcem jest nie tak. Wiedziała, że jest no jakby samotna, tak?
Tak, no ale wie, wiadomo było, że tak, że był i znikł.
Że matka nie ma męża, więc ona jest... Był i znikł i chłopa nie ma. I wszystko zmienia się w momencie, kiedy matka zaczyna chorować, a ta po prostu no panikuje, bo jest dzieckiem, tak? Więc jakby szuka ratunku, no jest bida, więc nie ma jak po prostu, wiecie, zadzwonić, <laughs> zadzwonić po na N F Z po karetkę, więc po prostu yy, no okazuje się, że jedyną opcją tak naprawdę, przez to, że zostaje ob- obrzucona przez tą całą społeczność, która ma takie, należało jej się, w sensie wiecie, że, że rację zasłużyła na to, bo jest bezbożnicą i w ogóle kurtyzaną i twa, twoja matka i hatfu i ty, ty też hatfu, no to znajduje w szafce u matki list, taki mroczny, w czarnej kopercie, no i po prostu odpisuje na ten list sprzed lat, że siema, I need help.
Na N F Z. Rece. Of course.
No i he appears.
Tak, otóż to.
Pozdrawiam osobę, która ostatnio nas wyzywała w komentarzach pod każdym filmem, że makaronizujemy.
W każdym razie ojciec się pojawia i nie do końca tej matce pomaga, natomiast zabiera Almę do siebie, można powiedzieć.
Do siebie, tak.
A to do siebie jest domostwem bardzo silnie powiązanym z tym tytułowym domem bestii.
Mhm.
No i tutaj wkraczamy w pole lekko światotwórstwa, mianowicie w tym świecie przedstawionym przez Michelle Wong mamy do czynienia z takimi czterema głównymi bóstwami, które każde...
Bóstwami, tak. Bóstwami, potworami w sumie trochę nawet.
Tak, tak, taka aura jest wokół nich rzeczywiście dosyć, takiego aura takiego dosyć niebezpieczeństwa i mroku. Niemniej my głównie czytamy o tym domu bestii, czyli o tym bogu, bóstwie, który nazywa się tam per bestia jakaś tam, nie pamiętam jaka to była, ale jakaś tam, wiecie, mroczna bestia, coś takiego.
Tak. Mhm.
W każdym razie E, cała de facto rodzina ojca Almy jest powiązana z czymś rodzajem, no wiecie, świątyni poświęconej tej bestii.
No, tak. Wiecie, bo tam są hierarchie, no nie wiecie, to nie jest to, to nie są tacy bogowie, którzy jakby są gdzieś tam w domyśle, jakby są istotne znaki a propos tego, że oni naprawdę istnieją i naprawdę wpływają na życie tych ludzi, no i też mogą tych, kontaktują się z nimi i tak jakby są trochę w nich, że ludzie są naczyniami też dla tych bogów, prawda?
Co więcej, kontaktują się z niektórymi. Tak, tak, to określenie naczynie jest tutaj bardzo istotne.
Więc, więc wiecie, to nie jest takie z palca wyssane, że gdzieś tam sobie jacyś bogowie są i czcimy ich, bo coś tam, bo ktoś tak kiedyś powiedział, tylko to autentycznie ma sens, że trzeba taki, takowych bogów czcić. I Alma, która no, ze swoją matką jakby nigdy żadnych bogów nie czciły, bo też matka jakoś była od tego trochę odsunięta i tak dalej, trafia nagle do takiego powiedzmy uber katolickiego, nawet wręcz powiedziałabym sekciarskiego domostwa, w którym wszyscy czczą tego boga, są z nim związani, złożyli mu ofiarę, którą jest
Odcięcie ręki.
odcięcie ręki tak gdzieś tu, z tego co pamiętam, no gdzieś tu, także te, tego do łokcia, czy tam za łokciem, albo przed, albo za łokciem.
Mhm.
I jakby dostajesz metalową łapę i masz czcić tego Boga i mu oddawać swoje życie i ten Bóg cię albo przyjmie, albo cię nie przyjmie, bo to też nie jest takie powiedzenie, że ty sobie rękę urąbiesz i jakby to już jest finito.
Jest okej, tak.
Nie, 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 to nie jest takie proste. I nagle ten stary przyciąga Almę tam do tego, do tej swojej chaty, do tego M T V Cribs i mówi: you wanna join? A ona, a mama będzie zdrowa? Tak, będzie, będzie. Joinujesz? A ona, no dobra. <laughs>
<laughs> Joinujesz. No i traci rękę, jak się domyślacie.
I traci rękę, no nie? Więc stąd wynika prawdopodobnie ten horror w, w tym, w, w tropach, prawda?
Tak, no może... Znaczy faktycznie to było dosyć przerażające i takie...
To było trochę...
Znaczy to było takie dosyć niespodziewane, nie?
W sensie nie jest opisane gore, żebyście się tego nie spodziewali, więc jest opisane tak po prostu, no tak po prostu.
<laughs> Nie, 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 nie.
W sensie nie jest ani wybitnie anatomiczne, ani wybitnie obrzydliwe, naturalistyczne, ani gore.
Nie, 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 po prostu jest, wiesz, jak trz i koniec, nie, nie ma o czym mówić.
Tak, i koniec rozdziału, no nie? Więc wiemy, co się tam wydarzyło.
Natomiast to było to zaskoczenie dosyć takie konkretne.
Tak, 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 tak.
W związku z czym, yy, no Alma jest de facto wciągnięta do domu bestii. Bestia oczywiście, jak się pewnie domyślacie, jest takim bóstwem reprezentującym żądzę krwi, walkę, pojedynki.
Tak, walkę przede wszystkim, bo ta cała rodzina jest w ogóle takimi no, quasi wojskowymi, trochę no takimi wojownikami są, tak?
Takimi, tak, wojownikami, zabójcami na zlecenie, zabójcami w ogóle, bez zlecenia, tak.
Bez zlecenia. No.
Tam padają też takie, takie dialogi pod tytułem, no, że oni usuwają tych, którzy, prawda, są niewygodni, którzy się ym, nie zgadzają z pewnymi doktrynami i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Są oczywiście też właśnie ym, takim rdzeniem tej armii. No więc Alma, nie mając wiele wielkiego wyboru, y, no pozostaje tam. Natomiast jest tutaj jeszcze twist. Mianowicie nasza główna bohaterka jest przedstawiona od samego początku, bo weźmy pod uwagę y, Jakby to, że te pierwsze rozdziały, o których teraz opowiedziałyśmy, to są zaledwie może z-, no dosłownie począteczek.
Dwa, dwa, trzy rozdziały maksymalnie.
E, Alma jest kilkuletnią dziewczyną właściwie na tym etapie e, i jest przedstawiona jako takie dziecko bardzo samotne, które raczej nie ma przyjaciół, no nie...
Mhm. Wyrzutek przede wszystkim, no nie? No ze względu na tą sytuację z matką, tak jak to wyglądało, jak jej życie się układało przez to, kim była, no jakby no bez żadnego powodu, tak, znaczy no nie miała wpływu na to, że no urodzi się po prostu z nieprawego łoża.
Tak, i ona... Otóż to.
W biednym, jakby w domu biednej matki, no nie, więc to jest...
I trochę próbuje sobie radzić z tym w taki sposób, jak bardzo wiele dzieci sobie radzi w, te, w podobnych sytuacjach, mianowicie wymyśla sobie y, takiego, wiecie, imaginary friend, tak?
Tak.
Wyobrażonego przyjaciela, y, który z nią trochę dorasta, trochę się przekształca z czasem, no i jak się okazuje, bardzo możliwe, że nie jest tylko jej wyobrażonym przyjacielem, ale jest jakimś odpryskiem albo wręcz samą istotą tej wspomnianej bestii.
Mhm.
I to też nie jest tak, że Alma sobie wyobraża jakiegoś, wiecie, krwiożerczego tygrysa czy coś w tym rodzaju, <laughs> tylko no jak to dzieci wyobraża sobie kogoś podobnego do niej, więc pierwotnie on przyjmuje postać y, do kilkuletniego chłopca, później staje się kilkunastoletnim chłopcem, kiedy to Alma też zbliża się powoli, wielkimi krokami tam do dwudziestki, tak?
Mhm. Mhm.
W związku z czym on dorasta razem z nią i ona też wyobraża go sobie w taki sposób, jak pewnie wiele innych dzieci by to zrobiło, jako kogoś, kto jej słucha, komu ona może zaufać, jako ktoś, kto trochę przypomina, wiecie, aparycję księcia jakiegoś z bajki, prawda?
No na przykład.
No i jak mówię, okazuje się,
Jest taką najlepszą wyidealizowaną wersją przyjaciela.
niekoniecznie jest to tylko w jej głowie, tylko istnieją przesłanki ku temu, żeby sądzić, że to faktycznie bestia przemawia do niej bezpośrednio.
Mhm.
A co za tym idzie, to, że ona została de facto do tego domu bestii wciągnięta, no nie bierze się też znikąd, bo Alma w swojej przyszłości miewała problem z napadami agresji, z taką przemocą, która jest nietypowa dla dzieci w jej wieku. I to też może być właśnie dowód między innymi na to, że ona rzeczywiście należy do tej linii rodu swojego ojca i potrafiłaby być prawdziwą wojowniczką właśnie tego domu bestii.
Zapytacie, gdzie ta zemsta i gdzie ten gniew? No dosłownie tutaj.
Tak, no oczywiście w którymś momencie do Almy dociera, że oj...
Że to wszystko jest jednym wielkim kitem i ten stary jest w ogóle do niczego i lepiej by było jakby...
Znaczy kitem jest to, że on wcale matce nie pomógł i nawet nie próbował.
A tak, tak, tak. I nawet nie próbował, ale tak w gruncie rzeczy cała ta akcja i cała ta rodzina jest do dupy, więc teraz będziemy rozsadzać ich od środka. I to jest to, co tygryski lubią najbardziej.
Tak, i on... Tak, i ona rzeczywiście pierwotnie przede wszystkim myśli o tej matce, że jeżeli będzie miała okazję się zemścić na ojcu, to to zrobi, a okazję ma, bo zbliża się coś w rodzaju pielgrzymki e, wszystkich tych domów boskich e, do takiego świata, do takiej krainy cieni, którą należy przekroczyć, żeby zabić spadającą gwiazdę, a, bo ta spadająca gwiazda jest czymś w rodzaju potencjalnie nowego bóstwa.
Mhm.
Więc jak się domyślacie, ten nasz mikropanteon w postaci czterech bogów i bogiń, no niespecjalnie chce robić miejsce dla kolejnego bóstwa, w związku z czym wysyła swoich swoją służbę, tak naprawdę te swoje naczynia, po to, żeby tą, tęże gwiazdę zabić, a ta osoba, która tego dokona, tak, stanie się takim rzeczywiście prawdziwym naczyniem danego bóstwa.
Mhm. Tak. Będzie miała łaskę bogów.
I wiemy mniej więcej, że to też nie jest taki bardzo wesoły scenariusz, albowiem bycie tym naczyniem wiąże się z czymś, co my pewnie byśmy nazwali szaleństwem, taką niemożliwością interpretacji rzeczywistości.
Mhm. No, generalnym opętaniem, no nie?
Tak, tym bardziej, że obserwujemy brata ojca Almy, czyli jej wujka, który jest w tym momencie tą pierwszą ręką bestii.
Tak.
Jest jakby najwyżej w hierarchii domu. No i on no niekoniecznie już kontaktuje ze światem rzeczywistym.
Ma swoje odpały chłop, no nie?
Tak, no niemniej Alma stwierdza, że w sumie to już na tym etapie nie ma nic do stracenia, więc robimy to.
Tak, i ona to robi.
Oczywiście tam jeszcze są wplecione różnego rodzaju intrygi wewnątrz domu i poza domu. No i cała ta refleksja dotycząca tego, że to ona chyba tak z buta jest wybrańczynią, skoro to bestia do niej przemawia.
Mhm.
Tak to mniej więcej się klaruje, jeżeli chodzi o podstawowy zarys fabuły. Tak bym powiedziała. Książka jest w ogóle całkiem spora, sporych rozmiarów, bo ona ma no, dobre ponad pięćset stron.
Tak.
I jest to standalone, bo możliwe, że dla kogoś z Was będzie to miało znaczenie, możliwe, że nie chcecie zaczynać nowych serii, w związku z czym to jest książka, która zaczyna się i kończy w tym oto tomie i na razie nie ma żadnych przesłanek do tego, że będzie kontynuowana, tym bardziej, że też zakończenie jest raczej takie dosyć, dosyć zamknięte.
Mhm. Zamknięte.
Znaczy inaczej, jakby się uprzeć, to idzie tam coś dopisać.
Tak, ale jest ładne, więc zgrabne, więc tutaj nie ma, nie ma co spekulować.
Tak, tak. Ona jest zamkniętą całością, w związku z czym to może kogoś z Was zachęci. Sam koncept mnie się bardzo podoba. Mnie się bardzo podoba, natomiast yy, no, ja nie chcę powiedzieć, że to jest wada tej książki, bo byłabym bardzo niesprawiedliwa. Natomiast yy, ten koncept byłby też rewelacyjny w takim wydaniu dla dorosłych, że tak powiem.
Tak, bo on ma to do siebie, że on jest trochę mieczem obosiecznym, to znaczy gra jako książka dla młodzieży, ale też grałby jeszcze bardziej jako książka dla dorosłych.
Tak uważam, że to byłoby naprawdę mega intrygujące, no ale jak, tak jak mówię, no, no to nie może być wada tej książki, tak?
Mhm.
Skoro Wong pisała ją jako young adulta w moich oczach, trochę bardziej nawet middle grade'a wyszło jej w praktyce, ale no już dobra.
Tak. Mhm.
I to też widać przede wszystkim po języku, bo on jest taki bardzo współczesny, tutaj nie ma żadnej stylizacji. Światotwórstwo jest bardzo w takim łagodnym stylu przedstawione, to znaczy nie idzie się tutaj zgubić, jeżeli się boicie jakichś skomplikowanych systemów magicznych, długich nazw, które niewiele wam mówią, to tutaj raczej nie będzie pola do tego, żeby się zgubić.
Mhm. Tak. Ja ją bardzo doceniam właśnie za to, że ona mimo tego, że trochę tych konceptów tutaj jest namnożonych, to znaczy wiesz, musisz zrozumieć tą zależność pomiędzy bóstwami, yy, wiesz, tymi domami, naczyniami, zależności jakieś tam rodowe, które się prezentują, kiedy, kiedy Alma trafia tam do swojego starego i tak dalej. Yy, zrozumieć trochę tą yy, kwestię gwiazdy i tego, jak to wpłynie na całą tą społeczność, powiedzmy, i na cały ten yy, biznes.
I mimo wszystko to nie jest, wiesz co, takie złopatologizowane, bo bywają takie fragmenty, kiedy ktoś coś komuś opowiada i wyjaśnia, na czym świat stoi i nie złapałam się na tym, żeby mnie to na przykład cringe'owało, że jest po prostu za dużo takiej, takiego szpadla tutaj nałożonego, a z drugiej strony uważam, że dużą zaletą jest to, że mimo wszystko prażysz, o co chodzi i rozumiesz zależności w tym w ramach tego, tego światotwórstwa.
Nie, nie, nie.
Więc worldbuildingowo to jest spoko. Jestem ciekawa, jakby to właśnie wyglądało, gdyby to było pisane dla, dla takiego dużo starszego czytelnika, dla po prostu dorosłego, wiecie, takiego, który gore, łyka po prostu, wiesz, jak pelikan i tak dalej, no nie?
Czyli my.
Bo, wiesz, bo to mogłoby mocno wyewoluować, wiesz, tam można wiele warstw na, nakłaść do tego, wiesz, jakieś historie jeszcze z przyszłości, wiesz, backgroundy, takie sprawy, no nie?
<laughs> Myślę, że tak, myślę, że tak. W ogóle porozmawiamy, porozmawiamy dosłownie pół minuty na temat nazw własnych tych bóstw, tych kościołów, bo one są super edgy i ja je osobiście uwielbiam.
Ktoś mi tu zjeżdża. Tak, mnie się to podoba, no.
Bo mamy tutaj kościół płaczącej pani, super edgy. No mamy tą groźną bestię wspomnianą, ekstra. Mamy patrzącego w niebo.
Tak.
I jeszcze tego czwartego. O, wstrętny Majsterkowicz jeszcze jest.
Wstrętny Majsterkowicz, tak, wiedziałam, że coś z majsterkowaniem.
Mega mocne są te nazwy.
Ja byłabym wyznawczynią wstrętnego Majsterkowicza.
Ja nie wiem.
Bo ja lubię majsterkować.
Tak, to i...
Meble z Ikei, wiesz, diamond painting, booknooki i te sprawy.
Tak, tak, jesteś w tym dobra, więc to by...
<laughs> No, wstrętny Majsterkowicz to ja.
Więc w ogóle mega mi się to podoba, nie? I sam ten system właśnie powiązany z tym, że mamy de facto w sumie cztery kościoły i ich wyznawców i każda jest w sumie <laughs> tylko trochę sektą, nie?
Mhm, tak. Tak.
Wewnątrz tego świata.
To buja, no nie, bo to wiesz, to ma trochę sensu, bawi cię to, bo niektóre rzeczy są, tak?
Znaczy mnie to strasznie buja, ale już ustaliliśmy, że wszystkie wątki fantasy ok- około religijne to ja lubię.
Sekty i takie tam.
To mnie to zawsze bardzo jara i gdzieś tam ten taki element właśnie poświęcenia dla bóstwa, tego, że ja oddam bóstwu swoje ciało, żeby on tam czynił rzeczy, et cetera.
Stopę na przykład.
To są takie wątki, które ja zawsze będę doceniać i zawsze one mi się będą podobać i tutaj również to doceniam.
Mhm.
Yy, mówię, oczekiwałam chyba też, wchodząc w tą książkę, po prostu czegoś odrobinę poważniejszego, bo trochę tak ten opis brzmi.
Tak.
Dlatego tak bardzo zależało mi na tym, żeby zaznaczyć jednak tą grupę wiekową potencjalnego czytelnika od razu na wstępie i na dzień dobry, żebyście trochę, no nie chcę powiedzieć rozczarowali, tak?
Mhm.
Bo mi się ta książka generalnie bardzo podobała.
Ale nie wpadli w kompot po prostu, no nie?
E, tak, ale żebyście nie odbili się od niej w podobny sposób jak ja, czyli myślelibyście, że kurde, to miała być książka taka poważna, mroczna i po prostu jak Bloodborne.
Mhm.
No ja już wspomniałam Ci Bloodborne'a po drodze, więc przywołuję go tutaj też, bo mam wrażenie, że to mógłby być podobny vibe, gdyby to była historia dla dorosłych, no ale nie jest, tak?
Tak. Mhm.
Więc, więc weźmy to pod uwagę.
Si.
Ona potrafi być momentami bardzo akcyjna, a potrafi być momentami bardzo powolna i skoncentrowana przede wszystkim na Almie jako bohaterce, tak? Jako na młodej dziewczynie, która dorasta w bardzo no trudnych, takiej, takiej tru, jakby po...
Tak. W trudnych warunkach, w trudnej sytuacji.
Tak, no właśnie chodzi mi głównie o to, że mm,
W okolicznościach.
Tak, natomiast pi- <laughs> Nie, nie, ale ty mi powiedziałaś, tylko ja myślę.
Gubię, już mi brakuje podpowiedzi.
Ja po prostu, musicie się przyzwyczaić, że jestem coraz starsza, więc coraz wolniej myślę.
A, dobrze myśl. Co za argument z dupy w ogóle.
<laughs> Bardziej mam tutaj na myśli te okoliczności związane właśnie z jej rodziną, tak?
Mhm.
Czyli ona de facto faktycznie jest postacią niezwykle samotną, więc ten cały wątek związany z tym, z tym właśnie, bo nie powiedzieliśmy, jak on się nazywa. Ten jej wyobrażony y, przyjaciel ma imię, y, mianowicie Aster.
Mhm.
Y, I, I z Astrem też jest tak, że, że ten, ta relacja z nim jest tutaj tak naprawdę ostoją całości. Ona jest tutaj o tyle istotna, że Alma rzeczywiście nie ma absolutnie nikogo i ten moment, w którym okazuje się, że potencjalnie, mimo że ona przez całe życie nie była przez nikogo zauważona, ale została zauważona przez bóstwo, jest tutaj super ważne.
Mhm. Si. Mhm.
To w ogóle jest też taki vibe, który mi trochę przypomina w pewien sposób Niby Noc Jaya Kristoffa.
Złe porównanie, bo ja bardzo tej książki nie lubię.
Ja też jej nie lubię, ale chodzi mi o vibe.
<laughs> Okej.
Wiesz, o atmosferę, bardziej o to mi chodzi.
Może, może trochę tak, ale zgodzę się z tym, że w ogóle relacja Almy i też sama ostoja, jaką jest Alma jako bohaterka, jest giga dużą częścią tej książki i ja do niej zarzut mam taki, że jakby poza tym, że ja, ja się akurat dosyć szybko skapnęłam, że to nie ma co oczekiwać jakby gore i, i wielkich rzeczy, że, że, że tutaj jest do czynienia trochę inna, mamy do czynienia trochę z inną grupą wiekową.
Znaczy nie, no ja też, ja też.
Tak, jedyny zarzut, jaki mam do tej książki, to to, że mamy za mało mięsa i to nie mówię o mięso w postaci e, actually mięsa, tylko po prostu, że jest trochę za mało akcji jak dla mnie. Akcja rzeczywiście pojawia się tak, że ona
Bo ona jest taka w segmentach podawana.
w segmentach, bo to nie jest trochę tak, że idziemy od questa do questa, tylko że to jest tak, że się pojawiają jakieś tam e, momenty, w których rzeczywiście ta akcja się posuwa do przodu i się rzeczywiście coś w tej książce wy-, wydziewa, takiego, takiego bardziej akcyjnego. W dużej mierze skupiamy się na Almie, na jej oświad-, doświadczeniach, na jej odczuciach i na jej relacji właśnie z Astrem. Co nie jest wadą, bo jakby ta relacja jest o tyle ciekawa, że ona ma kilka poziomów, tak? To z jednej strony jest y, trochę ten wymyślony przyjaciel, a więc no personifikacja twoich największych obaw, y, największych marzeń, y, często uczuć, które gdzieś tam żywisz y, względem na przykład innych ludzi, siebie samej przez lata y, bycia no, odsuniętą na margines i, i, i jakieś tam konsekwencje z tego wynikające są nadal w człowieku obecne, prawda? Y, potem z drugiej strony jest ta kwestia tego, tej, tego bóstwa, y, kmienienia planu i w ogóle knucia czegoś, co pozwoli jej jakby zemścić się na ojcu na całym świecie w gruncie rzeczy, bo do tego już aspirujemy, że to w pewnym momencie jest zemsta na całym świecie, więc yy, no i element takiego, wiecie, przepychania się trochę, wiecie, konfliktujących się emocji, yy, konfliktujących się może, yy, wiecie, planów, yy, jak to się mówi, celów i, i tego, dokąd zmierza ta i ta postać, prawda? Więc ta relacja jest ostoją tej historii i trochę dzięki niej wybaczam to, że ona ma tak mało akcji. To nie jest tak, że tam się w ogóle nic nie dzieje, bo się dzieje.
I jakby wiecie, mamy tego jednego dupowatego kuzyna, w ogóle jest postać, nazywa się Fion.
Tak.
Przez F I O N, więc jakby plus jeden za to.
Tak, I was so sure.
<laughs> I was so shocked. Więc tam są jakby rzeczy, tak? Jakby Alma też nie ma łatwo.
I to jest w ogóle jeden z fajniejszych postaci, tak swoją drogą, jak już przy tym jesteśmy, uważam, że to jest postać, która ma bardzo ciekawą rolę tutaj, bo jest bardzo nieoczywista i za każdym razem jak się pojawia, to masz takie...
Tak. Tak.
Mm.
On jest taką trochę kontrą dla tego typka Kaima, bo ten Kaim jest...
Tak, dlatego, dlatego kuzyna.
Ten Kaim kuzyn to jest tak trochę od szablonu wzięty, no nie?
Tak, ale on, on ma swój moment później, nie?
Bo on jest edgy, no nie? Jakby six seven czy coś. <laughs> Nie wiem, co to znaczy.
Tak, no bo on, on, on jest tym, który miał być następcą no, swojego ojca, tak?
Tak.
Po, czyli tego wuja Almy.
No, no on jest teoretycznie takim czarnym koniem dla Almy, no nie? W sensie to w kontrze dla Almy.
Tak, bo ta cała jakby po, quasi-polityczna intryga polega na tym, że oczywiście ten wuj jest tą, tą pierwszą ręką, no i y, następnie w kolejności powinien być albo y, ojciec Almy, czyli jego brat, albo jego syn, czyli właśnie y, kuzyn Almy.
Mhm.
No więc
No a potem przychodzi Alma i stwierdza, że ona te pionki wywala, no nie?
tak, więc mamy tutaj trzy stronnictwa, które będą ze sobą rywalizować w trakcie tej pielgrzymki yy, i w trakcie, no, trochę takiego, wiecie, yy, układania sił jeszcze przed, przed tym eventem.
Mhm. Tak.
Natomiast ten Fion uważam, że, yy, tak jak samo <laughs> imię wskazuje, bardzo intriguing postać, nie?
Bardzo intriguing, tak.
Bo faktycznie on się pojawia pierwszy raz w pierwszej scenie, masz takie, o co chodzi z tym typem w ogóle, nie?
Tak, ale potem zyskuje, bo jest właśnie taką fajną kontrą, taką nieoczywistą kontrą do tego trochę odkalkowanego z, wiecie, z tropów Kaima, który jest no takim bardzo archetypowym bohaterem.
Tak, on jest, wiecie co, on w innym uniwersum byłby love interestem głównej bohaterki.
Tak, tak, ale nie może, no bo jest w sumie prawie że jej bratem.
Tak, tak.
<laughs> Tam wiecie.
Tak, tak, i on, oni się z Almą nie lubią, nie? Oni ze sobą rywalizują przez całą książkę.
Tak. To, to jest niestety bardzo basic i bardzo schematyczne, więc tutaj...
Ale duży plus, uważam, że, bo to jest, mam wrażenie, coś, co będzie odróżniało książki dla młodzieży ym, takie współczesne od tych, które myśmy czytały, na przykład jak byłyśmy młodsze, to to, że tutaj mamy taki wątek e, no, narzeczonej właśnie tego Kaima, która na początku jest przedstawiona jako taka typowa, klasyczna mean girl, która przy, która chce się przede wszystkim w tą rodzinę, prawda, wbić dla honorów, dla pieniędzy, dla szacunku <laughs> i tak dalej.
Mhm. Mhm. Słodka idiotka, no. Wina.
Ale Michelle Wong proponuje nam później coś innego. Pokazuje de facto jej prawdziwą twarz i okazuje się, że ona będzie dla Almy sojuszniczką.
Mhm. Mhm.
I w ogóle, no to w sumie się dzieje na początku tej książki.
Spoiler!
E, I uważam, że to jest fajne.
Takie przełamanie tych stereotypowych ról bohaterek, no nie?
Więc tak, tu, tu mi się podobało. Coś miałam w ogóle jeszcze powiedzieć a propos tego światotwórstwa, ale teraz nie mogę sobie przypomnieć. A, wiem, jedna uwaga redakcyjna.
Oho.
Ja muszę, bo się uduszę i pewnie część z Was to może zauważyć w trakcie lektury i się będzie zastanawiać, dlaczego o tym nie mówimy. Droga redakcja, jeżeli korzystacie z wołacza, proszę, korzystajmy z tego wołacza w stosunku do wszystkich imion, a nie tylko wybranych. Tutaj zwracam uwagę po prostu na pewną jakąś taką niekonsekwencję w odmianie yy, nazwisk i imion przede wszystkim, która ma tu miejsce, bo jakby przez większość książki na przykład mówimy do Almy per Alma, a nie per Almo, a w którymś momencie to się zmienia i też inne postacie dostają swoje formy wołaczowe, więc taka mała uwaga ode mnie, proszę zadbajmy o to i róbmy po prostu coś konsekwentnie, albo nie odmieniajmy nic, albo wszystko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także tak.
Tak już to bywa.
No i co? No i tak naprawdę... A, wiem, co miałam powiedzieć. Przypomniałam się. W mojej głowie, ja wiem, że Michelle Wong jest ilustratorką i mamy tutaj jej ilustrację i możemy ją sobie też obejrzeć, to co ona rysowała w internecie, bo ona między innymi stoi za legendami Korry, w związku z czym tutaj uniwer- uniwersum Awatara.
Mhm.
Ale w mojej głowie te wszystkie budynki, architektura, stroje, to co tam się dzieje, jest Monstressą.
O!
Tym komiksem Monstressa, którego do tej pory nadal nie skończyłam, ale zostawmy to.
Okej. A trochę to widzę.
Wiesz co, bo oczywiście Monstressa też jest inspirowana y, taką właśnie komiksową sztuką y, Japonii, w ogóle Dalekiego Wschodu i elementami właśnie takimi mangowymi.
Tak, tak, tak. Mhm.
Y, natomiast jest też skombowana z taką naszą europejską secesją.
Mhm.
I tam też jest w ogóle taki wątek dotyczący takich bóstw i tak dalej. I też jest taka postać z wieloma oczami, tak jak tutaj bestia ma y, wiele oczu.
Mhm.
I jakoś tak mi się to pokojarzyło, że w mojej głowie po prostu Monstressa i Dom Bestii
To jest jeden temat.
to jest jeden temat.
Mhm.
Ale mówię to jako zaleta, bo mi się Monstressa bardzo, bardzo podobała i cały czas marzę o tym, żeby skończyć, jakby wrócić do tej serii i ją skończyć.
Tak. Mhm.
Na szczęście w bibliotece mam wszystkie tomy, więc nie muszę ich kupować.
Ma, no to super.
I po prostu kiedyś, jak będę miała czas, to chyba sobie je wypożyczę te, których nie mam i sobie zrobię taki, wiecie, maraton czytelniczy i może dupniemy wtedy jakiegoś posta, czy nie wiem, może będziecie chcieli film na ten temat, to, to możemy coś, coś takiego wymyślić.
Yeah. <laughs> Dosłownie. Mhm. No to co?
Czy, czy coś jeszcze?
Myślę, że tyle. E, otwieramy ten rok tak na spokojnie, wiecie.
Tak, ale o, ja mam jeszcze jeden pomysł, przepraszam. Nie, ja wiecie co?
Co jeszcze ci się przypomniało?
Tak, bo...
Dawno nie nagrywałyśmy filmu, ona musi się wygadać.
<laughs> Nie, wiecie co, bo...
Wczoraj siedziała cały dzień w domu, dlatego ma tyle energii.
Tak, to był jeden z pierwszych...
<laughs> Była wpięta do ładowarki cały dzień.
To był jeden z pierwszych dni w dwa tysiące dwudziestym szóstym, gdzie mogłam siedzieć spo- w spokoju na dupie, więc to z tego wynika. W każdym razie, ja, ja chyba, nie wiem, muszę albo sięgnąć po takie książki, albo po prostu sama ją napisać. Właśnie takie elementy kościelno-wiarowe, bóstwowe, ale w konwencji fantasy, to już powiedziałam, że to mnie mega jara.
Dodaj rycerzy i przepisz motyla, motyla i ćma, rycerze.
Mot- Motyle i ćma, no.
Rycerze i ćma i tam...
Yy, tak, to też odwołanie właśnie do, do Rachel Gillig. Ale wiecie co?
Albo możecie polecić w ogóle takie książki, które mają podobny, podobny wątek. Albo serio, my powinniśmy usiąść do jakichś mrocznych paladynów czy czegoś w tym rodzaju, bo to aż się prosi.
Masz dopisać myszy paladynów?
No.
Ja się nie znam na paladynach.
Ja też nie, ale sobie tak myślę.
Płaszcz i laska, chyba tyle styknie, już jesteś paladynem wtedy?
Nie no, to, nie no, to masz miecz. Jak masz laskę, to jesteś klerykiem.
A, miecz, laskę i pelerynę, czyli taki Gandalf You Shall Not Pass to jest paladyn.
No nie, no nie do końca, to bardziej kleryk. Paladyn to rycerz, to rycerz bóstwa. Więc trochę taka Alma właśnie, nie? Alma by była taką mroczną paladynką.
Strasznie confusing. W każdym razie, zaczynamy ten rok nie z wysokiego C, nie z niskiego C, tylko z takiego zwykłego C, pośrodku idealnie klawiatury, jak gracie na pianinie, prawda? Więc yy, jest stabilnie, zobaczymy, jak to się dalej rozwinie. Na pewno już będziemy dla Was miały niedługo yy, sprawdzenie jednej z zapowiedzi, o których mówiliśmy w poprzednim filmie, więc yy, takie rzeczy się wydarzą. Dlaczego tak dziwnie na mnie patrzysz?
Nie musiałam sobie przypomnieć, o czym mówić, ale już wiem, o czym mówisz.
Już wiesz, o czym mówię, no.
Tak, tak.
Yy, więc wybaczcie, ona jest jakaś strasznie podekscytowana po prostu dzisiaj ma...
Ja mam po prostu chyba bardzo dużo myśli mam, wiecie co?
No właśnie widzę, to jest stara, aż po, normalnie po twarzy ci płyną.
I dlatego, dlatego tak... <laughs> Mam taki loading tutaj, nie?
No.
Dlatego się tak zacięłam, jak w którymś momencie mówiłam tak... Nie, bo to już miałam pięć zdań rozpoczętych i żadne nie było skończone. Także please forgive me.
Tak, w każdym razie za jakiś czas przyjdziemy do Was już z pierwszą z zapowiedzi, które, o których mówiliśmy w poprzednim filmie i sprawdzimy, jak się, wiecie, ona udała, czy się może nie udała. A tymczasem dajcie znać, co było Waszą pierwszą książką w tym dwa tysiące dwudziestym szóstym hatfu roku i do zobaczenia następnym razem. Pa!